Witam, tu Cinek jeden dwa jeden jeden, a to, moja, to jest moja pierwsza seria. Zagrajmy w czyli Dragon Age dwa. Mam nadzieję, że nie będziecie widzieć liczby F P S ów. Moja pierwsza seria, więc nie będzie zbyt surowa. Nagrywa, film nagrywa, tfu, komentarz głosowy nagrywam po nagraniu odcinka zaraz. Na filmikach i dialogach postaram się być cicho. Słuchajcie.
I've had gentler invitations.
I am Cassandra Pentaghast, Seeker of the Chantry.
And just, uh, what are you seeking?
The champion.
Which one?
You know exactly why I'm here. Time to start talking, dwarf. They tell me you're good at it.
What do you want to know?
Everything. Start at the beginning.
No. Więc tak się bawi też wstawieniem mikrofonu. Teraz zacznę się zabawę.
Scouts. We will have to fight them sooner or later. Then we make our stand here.
No to pewnie już wiecie, ale będę grał magiem.
Prepare yourself.
Mag w tej grze jest kozakiem, po prostu. No w ogóle jest kozakiem w każdej grze. Znaczy trochę teraz mam ścinki, lagi. Lagi przez, przez Frapsa, a ścinki, no takie nic chwilę nie robi wtedy. Bo te, dość dawno w to nie grałem, a grę przeszedłem chyba w sporej części. Mm. Sorry.
Jak potem zobaczycie, mam na najwyższych detalach chyba. I to zmienię na wysokie po prostu. Mam nadzieję, że w następnym filmiku już będzie lepsza płynność gry. A jeśli nie, to dam na średnie. A potem minimalne i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem nawet co mówić. Nie jestem tak przyzwyczajony mówić cały czas. Za, wszelak, za wszelkie szumy przepraszam. Jak patrzę, ja wam powiem, z czego jeszcze mogę zrobić wam zagrajmy. Hmm. Znaczy z takich, może z Obliviona, chociaż nie wiem, czy mi pójdzie, to... Yy, może z Gothica, ale to musiała być trójka lub czwórka, bo w nich najbardziej ogarniam.
We can't keep this up forever. We'll take the bastards down with us.
Właśnie takiego maga chcę grać, takiego ostrego, twardego.
Here they come. Shall I give them a taste of my blade?
Allow me.
Fireball. Dobra, z czego jeszcze mógłbym nagrywać? Montoblade'a z Bedmanta i Ogniem i Mieczem. Wiedźmin by raczej mi nie poszedł. Titan Questy. Team Fortressa mógłbym coś czasem wrzucić. Teraz w strzelankach nie ogarniam. A to niby jest taka totalna rozwałka strzelanka, ale ma elementy strzelanki, więc czasem jest dla mnie trudno. Zawsze jak muszę się skupić. Ciekawe, ile będzie mi się filmik ten konwertował. Może za pewien czas pomyślę coś o intrze, jak tylko będzie mi się chciało i to ogarnę. Mam nadzieję, że nie będę mówił za cicho, bo nie wiem, co zrobię. Z czego jeszcze mógłbym zrobić? Spotter któryś, Hunted, Kuźnia Demonów. Co tam jeszcze? I to chyba na razie wszystko. Mam tam niby jakieś takie gry, ale... Może ze Skyrimu kiedyś jak wyjdzie. Jeśli mi pójdzie to z nagrywaniem. Na mój kochany laptopik. Już zbliżamy się do... Po... Już jest gdzieś połowa filmiku, więc teraz powinno być krótko.
Mogę też coś zrobić takiego, znaczy Terraria i Minecraft mam spiracone, ale mog mógłbym nagrywać, jakby wam to nie przeszkadzało. Z czym w Terrarię z czasem długo grałem, tak, mm, mm, no. I mogłem na multi zagrać z kimś, z tajemniczą osobą. Ja bym wtedy szedł tak jakby w ścieżkę maga, a on alchemika czy coś tam. Wątpię, żebyś to oglądał, ale jakbyś to skojarzył, to... To mi napisz, czy się zgadzasz, czy nie. Albo też mógłbym z kimś, no, z inną tajemniczą osobą. Nie wiem, jeszcze się nad tym zastanowię. Jeśli macie jakieś propozycje, to mi piszcie. Na razie trochę mało mówię o tym, co się dzieje na ekranie. Bo tu nic mało się dzieje, rozwalam ogra. Jeszcze raz tylko za F P S-y tutaj, jeśli je widzicie.
There's no end to them.
Jak ktoś wie, jak to naprawić, to mi niech pisze.
Does that not match the story you heard, Seeker?
A to przypadkiem się napis-, nacis-, no, escape nacisnąłem, bo myślałem, że, że jeszcze od razu obniżę na
I'm not interested in stories. I came to hear the truth.
<laughs> What makes you think I know the truth?
średnie. Ale zapomniałem, że to mi coś nie tutaj.
Don't lie to me. You knew him even before he became the champion.
Za to sorry.
Even if I did, I don't know where he is now.
Do you have any idea what's at stake here?
Let me guess. Your precious chantry's fallen to pieces and put the entire world on the brink of war. And you need the one person who could help you put it back together.
The champion was at the heart of it when it all began. If you can't point me to him, tell me everything you know.
You aren't worried I'll just make it up as I go.
Not at all.
You'll need to hear the whole story.
Teraz stworzę tylko postać i... No nie, jeszcze ta historyjka zaraz będzie. Teraz stworzę postać. Posłuchacie początkowych dialogów i zakończymy ten odcinek. Znaczy ja to nagrywam po jednym odcinku, więc i tak muszę to zakończyć. Teraz będę musiał... Ja z chęcią bym wziął tamtą pierwszą twarz, yy, ale i trochę ją zmodyfikował, ale niestety chyba nie ma takiej opcji. Jeśli polecacie mi jakiś inny tryb gry, że tam wydarzenia z Dragon Age początek, to mi powiedzcie, to zmienię.
Jeśli macie jakieś sugestie, w co mam inwestować skille i z kim mam chodzić, to piszcie. Bo ja tam z chęcią bym poszedł z tym elfką, z tym takim gościem, no wiecie, z tym, tym takim... Wszystkimi, którzy mają coś takiego jakby mrocznego w sobie. Ten gość yy, z obręczami z... Nie no, teraz mi się z różnych gier włącza, dawno nie grałem. Po prostu ten elf, bojownik, dwuręczna broń. Ja z nim chodziłem, tą elfką ma magiem krwi. Chyba z healerem tym. Jeszcze, no może jeszcze... Był chyba jeszcze jakiś mag z tym. No nie wiem, po prostu. Nie wiem, jak często będą się pojawiać odcinki, ale... A, nie wiem, czy... Myślę, że kręcony po prostu. Nie wiem, czy już mówiłem, ale mogę być coś takiego jak Rok Alon. No, Alon. Po prostu ja bardzo lubię czytać, mam sporą biblioteczkę nawet i mógłbym na jakiejś grze mówić, polecać jakieś książki. Znaczy to jest praktycznie głównie fantastyka. Głównie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Czyli można uzna-, uznać, że sama fantastyka.
The Blight had been unleashed on Ferelden. Darkspawn poured out of the wilds, clashing against the army at the ruins of Ostagar. The battle was a disaster. King Cailan died on the field with his men, betrayed by his most trusted general. Unopposed, the Horde marched on the village of Lothering. The village burned, and many innocents were slaughtered. The champion's family barely escaped in time.
Teraz jeszcze została minutka. Ja najchętniej poszedłbym w magię żywiołów i bodajże specjalizacja to ten mag mocy, czy jakoś tak.
I think that's all of them.
For the moment, Maker save us. We've lost it all. Everything your father and I built.
Nie wiem jeszcze ile będą trwały średnie odcinki, ale to się jeszcze okaże, zobaczę.
We have to get out of here while we still can.
Yes, you're right. We should have run sooner. Why did we wait so long?
Zbliża się koniec, więc oceniajcie, subskrybujcie, zostawiajcie komentarze, dodawajcie do ulubionych i tak dalej i tak dalej.
Why are you looking at me? I've been running since Ostagar. Not to interrupt, but the Blight's not going to wait while we stand here pointing fingers.
Oczywiście jeśli wam się podoba.
Please, listen to your brother.
Then let's go. Lead on.
No to narka. Już zaraz będzie końcówka. Jeszcze tylko coś tu... A, zapisuję. Nie, kiepsko mi to z tych rzeczy pamięć, wierzcie mi, wierzcie. Dobra, to będzie koniec.